No witajcie, z tej strony Mati, mtfs22 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim I moi drodzy, kto pamięta, że w poprzednim odcinku budowaliśmy MC Donalda? Budowaliśmy MC Donalda z tego powodu, żeby wreszcie były więcej budynków na Milionowicach. Jeszcze przed tym, zanim zbudowaliśmy tego MC Donalda, wycinaliśmy tutaj drzewa pod nowe budynki. I wpadłem sobie na pomysł, żebyśmy zbudowali MC Donald. I właśnie to się stało. Wybudowaliśmy MC Donald, tylko że jak widzicie, jeszcze nie jest wykończony od środka. A tego po tytule już pewnie wiecie, będziemy dzisiaj zajmować się wykończeniem naszego MC Donalda. Dobra, to więc my się bierzemy teraz do budowy. Pierwszą rzeczą, jaką będziemy musieli zrobić, to okna do naszego MC Donalda. I teraz się zastanawiam, czy by nie bać takie okna. Dobra, wezmę takie okna na razie i zobaczę, czy jeszcze tutaj jest węgiel. Tak, troszkę ale piasek to. Nie wiem, czy ja go mam. Serio, czy ja nie mam węgla? Nie, niemożliwe, że nie mam. Miałem go dużo. No nie, no dobra. Nie będę szukał tego węgla. W sumie odcinek nie ma polegać na tym, że szukam węgla. Tylko odcinek ma polegać na tym, że wykańczamy dzisiaj naszego MC Donalda. Biegniemy, słuchajcie, na górę, gdzie właśnie go sobie wykończymy. Więc subskrybujcie kanał. Myślę, że dobijemy pod tym odcinkiem 100 subów. A my teraz tak, wjeżdżamy sobie, słuchajcie, do budowy. Podłogę będzie trzeba zrobić. To dobra, całe szczęście mam trochę tych jasnych desek, właśnie z nich sobie może zrobimy początek. Teraz dodamy oczywiście okna. Nie wiem w sumie, na ile to będziemy musieli to zrobić. Pewnie, nie wiem, wszystkie na pewno nie wystarczy. Będziemy musieli to zaraz poustawiać tych czerwonych, w sumie teraz się tym zajmę. Bo my naprawdę potrzebujemy dzisiaj... Dużo dzisiaj spędzimy przy tym MC Donaldzie. Trochę bloków wczoraj zużyłem na budowę tego, ale było opłacalne zrobić MC Donalda, posłuchajcie. On mi się tak strasznie podoba. On jest moim najlepszym budynkiem na całych Milionowicach. No jeszcze nie wiem, czy więcej rzeczy nie powstanie, posłuchajcie. Wkrótce to może być tak, że zmienią się kompletnie te Milionowice. I słuchajcie, napiszcie mi, czy chcecie dalej odcineczki z naszego pierwszego survivala, bo jakoś chcę dalej nagrywać tam tą serię. Chcę z wami ciągle nagrywać tą serię hardcore, bo tam właśnie idzie seria hardcore. Więc warto was tam bić, tam właśnie rozpoczęliśmy naszą serię hardcore. Więc tak, jeszcze was zapraszam do Wojana, bo bardzo lubię tego Wojana. On ma bardzo fajne sklepy z koszulkami, na przykład mam jego bryloczek teraz na ręce. Jego zegarki też mam, jego kubki mam. Mam Czapki mam nawet. Więc bardzo polecam, żeby zasubskrybować Wojana, naprawdę. I teraz tak, czy ja mam więcej tych desek teraz? Pytanie. Dobra, chyba nie mam, ale tak, podstawiam po prostu szyby. Zobaczymy, jak to z tymi szybami się prezentuje. No jak dobra, niech będzie nawet tak. Bo ja mam te szyby właśnie do mojej willi, właśnie te szyby są z mojej willi. No i wszystkie, jak nie wystarczą, to się normalnie popłaczę, bo... Znaczy chyba się nie popatrzę, tylko się zezłoszczę. Nie, nie, jeszcze do wody, a jeszcze dzień muszę dać. No ja pierniczę, nienawidzę tego. Nienawidzę po prostu, nienawidzę czasem tej gry po prostu, bo ona mnie czasem dokurza. Słuchajcie, nie wiem jeszcze, na ile zużyjemy te bloki. I napiszcie mi, czy chcecie więcej, jakieś może Ikea tu jeszcze możemy zrobić wkrótce. Uzbieram trochę niebieskiej wełny albo betonu i zobaczymy, czy się uda zrobić, słuchajcie, Ikea. Właśnie, Ikea w Minecrafcie, myślę, że to by było spoko. No i słuchajcie, wiedziałem, że tak będzie. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, jak trochę ogarnę tego drewna. Tak gdzieś może dajmy, za 10 minut się widzimy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po krótkiej przerwie. Ogarnąłem trochę tego jasnego drewna, trochę to zajęło, żeby pobiegnąć do lasu i ogarnąć trochę tego jasnego drewna, ale udało się przynajmniej ogarnąć to. I my sobie dalej robimy. Oczywiście zasubskrybujcie kanał pod tym filmem, wbijamy do 100 tysięcy subów. Oczywiście subskrybujcie też Wojana i mnie, subskrybujcie Paliona, Kati, Nubka nawet subskrybujcie. I pozdrawiam was, widzowie, ja was bardzo kocham. Żeby nie było, ja kocham swoich widzów. Ja was w życiu nie okłamię, że robię to tylko, żeby dostać subskrypcję. Ja w ogóle nie buduję tego McDonalda tylko, żeby dostać subskrypcję. Ja to buduję dla szczęścia, żeby nasze miasto się dalej rozrastało. Ja was na to przysięgam. Ja bym nigdy nie dał budynku, który był tylko na subskrypcję. Ja was naprawdę obiecuję. Ja wam naprawdę obiecuję, że ja go w ogóle nie buduję po prostu dla sławy. Ja go buduję, żebyście wy mieli nowe rzeczy na naszym mieście, żebyście nas subskrybowali. Naprawdę. Ja nie buduję tego dla szczęścia. Znaczy ja buduję to dla szczęścia, żeby nie było. To ja buduję to dla was dla szczęścia, żeby wyście się cieszyli. A to nie jest tylko dla mnie, to jest też dla was. Naprawdę.
Ja was bardzo kocham, widzowie. Ej, kurde, znów się drewno skończyło. Dobra, polecimy do moich skrzynek, słuchajcie. Albo wiem, zakradnijmy trochę się do Oli, tam trochę pożyczymy tego. Bo naprawdę, dobra, może widzimy się po krótkiej przerwie, ja to znów muszę Dobra, słuchajcie, jesteśmy po krótkiej przerwie. Ogarnąłem tylko drewna sporo, trochę dwa staki, bo zakradłem się do Oli, trochę pożyczyłem. Ola jest oczywiście na serwerze. Może się nie pogniewa, że trochę pożyczyłem. Bo naprawdę myślę, że ona się ciągle ode mnie rzeczy pożycza. Nie myślcie sobie, że trochę się ode mnie nie pożycza. Ona ciągle przychodzi do mojej willi i pyta się, czy nie pożyczę jej czerwonego bloku. Ona się ciągle ode mnie pożycza rzeczy. To chyba ja nic się nie stanie, jak od niej pożyczę trochę tego jasnego drewna. Dobra. Jeżeli chcecie, żeby jeszcze powstała latarnia morska, czy może jeszcze więcej rzeczy, to was bardzo zapraszam do oglądania. A my dalej ozdabiamy. Słuchajcie, myślę sobie teraz tak, że będziemy musieli ogarnąć teraz stoliki. I zrobimy sobie do tego płotki, tylko crafting sobie dorobimy. Okej, crafting sobie tutaj właśnie zrobimy. Dobra, i schowajmy trochę niepotrzebnych itemów. Ej, i ja was naprawdę obiecuję, że ja tego nie robię dla sławy. To robię dla szczęścia. I teraz tak. Stoliki. My stoliki rozwiesimy sobie w kilku miejscach. Tu damy jeden stolik, żeby nie był... No i damy takie podwójne stoliki, żeby sobie każdy mógł siadnąć. Jemy, słuchajcie, dzisiaj McDonalda. Więc każdy, kto lubi McDonalda, niech mi napisze. Naprawdę myślę, że większość ludzi lubi McDonaldy. No na przykład ja lubię. Na przykład codziennie prawie jeżdżę do McDonalda i tam kupuję rzeczy. Żeby nie było. Na przykład zamawiam sobie McDrive'a, może cheeseburgerem. Kto wie? Dobra, muszę więcej tych płotków tutaj dorobić, żeby skończyć to. Dobra, lecimy dalej. Kurde, szkło postawiłem. Dobra, i tutaj teraz postawimy takie coś. Takie stoliki. Bo są często takie stoliki, które są właśnie tak porozwieszane.
Słuchajcie, zaraz mam lepszy, kurde, reklamy. Ciągle w tych craftingach się ciągle respią te. Słuchajcie, ja mam craftinga oczywiście na laptopie, żeby nie było. I właśnie mi się ciężko steruje tą myszką. Cały czas mam ciężkość z budowaniem tej myszki. Dobra, i teraz tak, zrobimy to samo, co było tutaj. Tylko że o ile to jest? Jak widzę, to jest o jedną szybę i to leci aż po jedną szybę. Dobra, czyli dotąd. Dobra, i gdzieś tutaj zaraz sobie skoczymy po inne bloki i zrobimy tutaj kasę. Dobra. I teraz dodać po prostu tutaj to samo, co dodałem po tamtej stronie. Czyli tak. Dobra, i tu już zrobimy wielką kasę. Czyli może z innych bloków. Skoczymy sobie na mój jacht. Ale tego już wam nie będę pokazywał, co jest za ogrodem. Tam jest po prostu niespodzianka i to będę przedstawiał w następnych odcinkach. W następnym odcinku będzie właśnie pokazywanie tego, co jest za ogrodem, a ja się muszę właśnie tam udać na mój jacht i zaraz się widzimy. Zaraz się widzimy, naprawdę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po krótkiej przerwie, właśnie wracam za jachtu i słuchajcie, zbliżam się już do McDonald. Słuchajcie, ogarnąłem troszkę tego staku, tego drewna. Słuchajcie, naprawdę, trochę tego staku będę musiałem ogarnąć. Słuchajcie, znów co? Cały czas to zapomniałem, słuchajcie. Czy ja miałem kreatywny włączony? Słuchajcie, na początku? Nie, słuchajcie, ja mam słabą pamięć, naprawdę. Weźcie mi przypomnijcie. Proszę was. Wkrótce będę miał operację na oczy, ale proszę was, żebyście mi po prostu powiedzieli, że ja miałem na początku przetrwanie, bo ja nie wiem, czy miałem. Ale dobra, słuchajcie, budujemy tutaj teraz wielką kasę McDonaldową. Słuchajcie, tu się i tak będzie tylko zamawiało, więc nic więcej. Zaraz będziemy kończyć oczywiście, bo to krótko zajmie właśnie ozdobienie tego. I teraz tak, dodałbym tu jeszcze jakieś obrazy i tu wejście. A wejście to ja sobie już zrobię z trapdorów, żeby nie było i znów zachodzi słońce. I naprawdę, powiedzcie mi, że czy ja miałem na początku ten po prostu kreatywny. Naprawdę będę miał wkrótce operację. Obiecuję wam to, oczywiście będę miał wkrótce operację, będziemy mieli wszystko ogarnięte. A my tak teraz, słuchajcie. No kurde, źle sobie postawiłem, inaczej by nie było.
Okej, teraz można sobie przynajmniej wejść. I tu dodamy zaraz jakieś piece. A ja muszę sobie, słuchajcie, teraz zrobić obrazy, więc widzimy się za krótką chwilę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po krótkiej przerwie. Właśnie ozdabiam tutaj końcowy etap naszego McDonalda pięknego. Czyli, słuchajcie, robię już kuchnię. Poza odcinkami to oczywiście robię. Już przerwałem na chwilę, żeby już wam tego nie pokazywać oczywiście. Słuchajcie, prawie kończę już kuchnię. Nie chciałem właśnie naprawdę tego pokazywać, bo trochę by to zajęło, zanim ja bym oczywiście zrobił to. I oczywiście patrzcie, jaką ja miałem bardzo fajny pomysł na McDonalda. Słuchajcie, nie wiem, kogo ja tu jeszcze zatrudnię, żeby rozdawał oczywiście McDrive'y. Może nagram odcineczek, że zatrudniam po prostu jakiegoś pracownika. I słuchajcie, właśnie o to mi chodziło. Że słuchajcie po prostu, że frytkownica pracuje. Słuchajcie, dobra. I moim zdaniem cały McDonald już jest wykończony. Słuchajcie, dodałem tu jeszcze menu, byle jakie menu, tylko żeby było jak McDonaldzie, żeby można sobie zamówić ciastko na przykład z truskawką. Nie wiem, czy tam były ciastka, muszę sobie jeszcze przypomnieć, ale słuchajcie, naprawdę. Jeszcze tylko drzwi postawimy i kończymy, słuchajcie, odcinek. Słuchajcie, zrobię dwie rodzaje drzwi. Zobaczę na początku, jak wygląda z tymi. Dobra, moim zdaniem wygląda fajnie, fajnie. Słuchajcie, daje nam ładną pogodę. I moi drodzy, tak, zasubskrybujcie kanał. Myślę, że wam się oczywiście odcineczek spodobał. Jak budowaliśmy oczywiście naszego McDonalda. I naprawdę myślę, że on wyjdzie nam przepięknie po prostu. Nie wiem, jaka jest wasze zdania. Cały McDonald już jest, słuchajcie, wykończony i jest gotowy do działań, słuchajcie, znowu reklama. Słuchajcie, myślę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajki pod tym odcineczkiem, subskrypcje, co jest najważniejsze. Słuchajcie, dajcie jeszcze... I słuchajcie, dajcie jeszcze pod tym odcineczkiem, może wbijemy, słuchajcie, do 100 tysięcy subów. I żegnam się z wami, ja idę, słuchajcie, coś zjeść pysznego, a potem jutro widzimy się na odcineczku, słuchajcie, czyli z robieniem Ikei i wyzdawianiem Ikei. Więc żegnam się z wami.